Wiedza Ojca Pio. Tom pierwszy. www.systemmilości.pl.
Witam serdecznie wszystkich w systemie miłości na wygnaniu, <laughs> bo jesteśmy w tym świecie na wygnaniu. Nie Bóg nas wygnał, On nikogo nie wygnał, wręcz odwrotnie, przyciąga nas. <laughs> To Kościół i te inne wszystkie religie to zepsuły ten pogląd Boga i Boga uważają za jakiegoś tyrana. Ojciec mówił, że Bóg nie jest żadnym tyranem, jest dobry, kochający, <clears throat> mama i tato, najlepszy rodzic, najbardziej współczuje <clears throat> i najbardziej broni, wszystkich broni. <clears throat> Więc sami żeśmy wyszli z nieba i sami teraz musimy to wszystko ponaprawiać, uzdrowić swoją duszę, jak ojciec mówił. Samiśmy zepsuli, sami musimy naprawiać. I świat po części też musimy naprawiać, ale jesteśmy wygnańcami z własnej winy. Wyszliśmy i teraz tak się możemy nazwać, że jesteśmy na wygnaniu. Ale Bóg robi wszystko, <laughs> co tylko może, żeby z powrotem wszyscy z kosmosów różnych wrócili do Boga. <clears throat> A poziom jest jeden, materialny kosmos. I wznosimy się świadomościowo i duchowo do poziomu zbawienia. I na tym poziomie zbawienia wszyscy idą. Nie wiedza zbawia. <clears throat> Wiedza nie zbawia, tylko Bóg zbawia. Jego miłość zbawiła nas. Jezusa miłość, którą pokazał, ofiarował siebie z Maryją razem, swoje całe życie oddali, żeby tworzyć miłość i luksus naszych uczuć, bo to przecież w sumie o to chodzi. Nie wiedza, no wiedza jest ważna. Jesteśmy więksi, jak więcej wiemy, ale żeby nas to nie pogrążyło, bo miłość jest najważniejsza. W miłości dopiero się zdarza wiedza, zdarza się wszystko.
Bez miłości, jak ojciec powiedział kiedyś, nic nie ma sensu. Żadna wiedza nic nikomu nie da, bo właśnie o takie później wychodzą <clears throat> takie kruczki jak wojny <laughs> putinowskie, amerykańskie, brytyjskie, francuskie, kolonializm, imperializm i te wszystkie lewactwa to właśnie wychodzi z tego. Z zanieczyszczonej duszy, z egoizmu, z nieduchowości. Dlatego mówię, że musimy się wznosić na duchowość wyższą, na miłość, nie świadomość. Znaczy nie wiedza, bo wiedza <clears throat> jest przydatna tylko, ale niestety wykorzystujemy ją w złym kierunku najczęściej. Robimy coś złego z tą wiedzą, produkujemy nieodpowiednie rzeczy, które są przykre dla ludzi, niedobre, jak właśnie mówię. Produkcja broni i wojen to wszystko jest przeciwko duszy, przeciwko Bogu, przeciwko pokojowi, przeciwko miłości. Wykorzystana jest wiedza, nie miłość, tylko wiedza. Dlatego musimy stawiać na miłość, a nie na wiedzę. Wiedza to nauczysz się całkować, obliczać różne rzeczy, skończysz szkołę, już nic nie pamiętasz, nie zrobisz tego. <clears throat> Nawet tabliczkę mnożenia czasami się zapomina, bo teraz są już te kalkulatory, wszystko same robią, to nawet się zapomina, więc wiedza nie jest najważniejsza, absolutnie nie, tylko miłość zbawia. Jezus przez miłość <clears throat> pokazał, jak wierzyć, jak kochać i dał nam swoją energię, dał Syn Światłości. Dał tą energię nam, żebyśmy tą drogą podobną szli, przez miłość, a przy okazji być ciekawym i chłonnym wiedzy różnej, <clears throat> żeby nam się <laughs> mózg nie zastygł, to trzeba coś mu tam dawać, jakąś pożywkę w formie wiedzy, <laughs> w formie ciekawostek i oczy, żeby też muszą odbierać jakieś obrazy, bo jak zamkniesz, no to a zaczniesz iść, to walniesz w ścianę albo się przewrócisz. Więc wszystko potrzeba wiedzieć i mieć wrażenia. Bez wrażeń nie istniejemy. Wszyscy muszą mieć wrażenia. Ale <clears throat> zamkniesz oczy, medytujesz, to też masz wrażenia, jeszcze większe. Jak kiedyś przecież mówiłem wam, umiałem wychodzić z ciała, ale potem się zacząłem bać tego, ponieważ <laughs> moja wyobraźnia no, głupiała, <laughs> że tak powiem. I mi ojciec Pio, pytałem ojca Pio, co mam zrobić z tym, bo to mnie bardzo wciągało i się chciało, to jak narkotyk prawie. <clears throat> Mówi, to przerwij, ja ci pokażę prawdziwe niebo. Bo to wszystko są tylko Takie <clears throat> zespolenia naszej wyobraźni, naszej wiedzy, skojarzenia. To nie jest tak naprawdę podróż. To jest podróż wewnątrz siebie. <clears throat> Ty nie podróżujesz aż tak. To jest wielka tajemnica i bilokacja tak naprawdę też jest podróżą wewnątrz siebie. A może dusza się rozszczepiać, bo dusza jakby nie potrzebuje przestrzeni wielkich, czy... No jest to inaczej, ale ja też na to nie wchodzę, bo ezoterycy zaraz tutaj będą się śmiali, bo oni wszystko wiedzą. I jak oczywiście wszystko wiedzą, nawet Pana Boga rozpracowali już. <clears throat> Więc to już nie wchodzimy w to, bo wiedza ta podstawowa, dwa skrzydła, wiedza duchowa, wiedza materialna nam wystarczy do zbawienia. Ojciec mówił, że do zbawienia wystarczy być dobrym i kochać wszystkich jednakowo. No i tyle. <laughs> Przebaczać wszystkim. To, co zrobił Bóg. Bóg taki jest właśnie. <clears throat> Jest dobry i kocha wszystkich jednakowo. I przebaczył wszystkim. Podał rękę pierwszy na zgodę i jeszcze pomaga. Więc tylko tyle wystarczy, żeby się zbawić. Nie trzeba żadnej ezoteryki, żadnej teologii, żadnej filozofii. <clears throat> Nic nie potrzeba. Tylko kochać, bo poprzez kochanie, poprzez miłość idzie strumień radości i szczęścia. Z wiedzy nie idzie szczęście. To jest tylko takie zadowolenie swojego egoizmu najczęściej. Bo chcesz mieć oczywiście zaraz doktoraty, papiery i tak dalej, i tak dalej. Ojciec Pio był za nauką, owszem, jak ktoś pytał, to tak, żeby się kształcił. Ja na przykład miałem taki moment, że chciałem, a ojciec powiedział mi, ty nie musisz <laughs> się kształcić wysoko, absolutnie. No i bardzo dobrze, bo ja bym dopiero zmarnował sobie życie, gdybym się zaczął kształcić. <clears throat> Nie miałbym czasu na pisanie, na rozmowy o takich rzeczach, tylko bym tłukł jakąś tam wiedzę materialną i by mnie po prostu to pogrążyło i bym musiał urodzić się znowu i nie zbawiłbym się. A teraz żyję już ostatni raz, to mi ojciec Pio też powiedział, mój anioł stróż też mi mówił, Franciszek. <clears throat> Już tu się nie będę rodził, bo zostawię po sobie te dzieła. I ojciec dlatego, ojciec Pio też mi właśnie mówił, pisz, pisz, bo potem jak umrzesz, nic by po tobie nie zostanie, więc będą dzieła i macie te dzieła, właśnie są napisane. Jest <laughs> nie Facebook, tylko na Facebooku też się dzielę, ale macie audiobooka też i już nagranego, aktor wrocławski to nagrał, więc na tej stronie systemmiłościwiesia.pl możecie sobie kupić, to tanio, tam 50, 49 zł chyba. Cała książka <clears throat> przeczytana w 36 pliczkach. I może jeden tam mniej więcej ponad godzinę, mniej, to zależy jak tam wyszło. Słuchania, więc jak chociaż parę minut dziennie sobie posłuchać, no jak ci, którzy słuchają Wiesiorynek, to słuchają, to dobrze. Ale można sobie w innych momentach też <clears throat> puścić taki audiobook.
I taką drogą chcemy iść, aby nas wyzwolić i zbawić, ale nie poprzez, jak mówię, wiedzę, politykę, tylko przez miłość. A jak mamy miłość, to wprowadzajmy tą miłość w politykę, w geopolitykę, w ekonomię, w matematykę, fizykę, we wszystkie sprawy związane z państwem, do parlamentu, do Sejmu, no wszędzie po prostu, wszędzie. Do ministerstw system miłości wprowadzać i mówić o Bogu, o tym, że jesteśmy aniołami, że musimy się wyzwolić. I to i do prawej, i do lewej trzeba mówić. <clears throat> Ja tylko jak krytykuję lewą stronę, to nie duszę krytykuję, nie ich, ja mówię o lewakach, ale tak naprawdę ich nie można ocenić samych w sobie, bo taką drogę obrali, na takim etapie są. Natomiast ideologię potępiam, bo ona właśnie blokuje te dusze i jeszcze innych zniewala, to więc to trzeba stawiać ostro sprawę. Jezus był znakiem sprzeciwu, ja też jestem znakiem sprzeciwu. Najważniejsze, że wyszły te dzieła, a teraz <clears throat> swoje spełniłem, dlatego żyję tu już ostatni raz. Jeszcze tylko ten trzeci tom dokończę za jakiś tam czas i spadam. <laughs> Spadam z tej ściany, <laughs> z tej płaskiej ziemi, jak to niektórzy mówią. Ciekawe, gdzie bym tak spadł, jakby ta płaska ziemia była. <clears throat> Nie żartujmy sobie. Módlmy się za wszystkie dusze w czyśćcu, czyli w kosmosie, to jest czyściec, piekła nie ma, już wam mówiłem, nie ma żadnego piekła, to była doktryna specjalnie robiona pod to, żeby <clears throat> straszyć ludzi. No, trochę to nawet wielu dobrze zrobiło, bo się boi piekła, no to stara się być dobrym i kochać Boga. To nie jest takie też złe z drugiej strony. <laughs> Ale ważniejsza i wyższa jest wiedza, że piekła nie ma, natomiast miłość. I powtarzamy te życia. Jeśli stracimy miłość do Boga i do ludzi, do zwierząt, do wszystkiego, no to nie będzie zbawienia, ani wybawienia. Będzie powtórka. Tak jak ludzie w szkołach zostają w klasie. <laughs> Czasami nauczycielka do kozy postawi, <laughs> do ściany, w kąt. Pamiętacie, jak to było? I trzeba czekać, bo byłeś niedobry, niegrzeczny i krzyczałeś na lekcji. Ja byłem zawsze grzeczny na lekcji, a na lekcjach religii, pamiętam, to byłem najgrzeczniejszy. I zawsze mądre pytania zadawałem księdzu. Ja w ogóle byłem grzeczny w szkole, bardzo. <clears throat> I w ogóle jestem grzeczny. <laughs> Nigdy, nigdy nie szalałem specjalnie.
A tam czasami się zdarzało, że nakrzyczałem coś tam. Musiałem przez to też przechodzić. Tąpnąć nogą mocno, krzyczeć. Czasem i podchmielony byłem, ale nigdy nie byłem pijany. Naprawdę, nigdy w życiu nie byłem pijany. To, co ojciec mówił, że tam po dobrym obiedzie od czasu do czasu można sobie tam wypić 3 kieliszki, <laughs> a czwarty już od diabła. Mnie się zdarzyło takie większe kieliszki, 3 wypić, no to trochę już mi tam zabuzowało. Ale naprawdę nie warto za dużo, bo nie kontroluje się człowiek. To już zauważyłem też to i dlatego ludzie dostają głupawki kompletne, jak się za dużo wypije. <clears throat> Nie wiedzą, co mówią. Na drugi dzień w ogóle nic nie pamiętają. Nic, kompletnie nic. I na ogół tak jest, bo znam przecież kilku alkoholików, opiekowałem się nad nimi troszkę tam. To na drugi dzień nic, kompletnie nie wiedzą, co robili, gdzie byli, o czym mówili, <clears throat> więc alkohol to jest straszna rzecz z drugiej strony, ale troszkę dla zdrowia, dla lepszego przepływu energii, to tak, ale to nie, <clears throat> nadużywanie czegokolwiek to szkodzi przecież. Cokolwiek by się, jakbyś tylko na sokach żył, to też sobie zaszkodzisz, coś tam się może, jakbyś tylko same ziemniaki jadł, to ci się <laughs> krzywe nogi zrobią. Tak już takie badania są. Jak będziesz samo mięso jadł i bez węglowodanów i bez tłuszczów jakichś jeszcze dodatkowych, to też niedobrze. Trzeba zrównoważoną mieć tą dietę troszkę, jeśli chodzi o życie ludzkie. <clears throat> Ja byłem długo wegetarianinem i ojciec mówił, że teraz mało mięsa jem. Prawie w ogóle. A mnie ktoś tam poczęstuje, jak jestem u mamy Majki, to tam ona troszkę tam coś gotuje, to ja sam to w ogóle już tu nic nie gotuję, szczerze mówiąc. <clears throat> Płatki owsiane <laughs> trochę. Jajka, o jajka tak. No nieważne, w każdym bądź razie dieta jest ważna, ale nie jest najważniejsza. Najważniejsza jest miłość, bo miłość zbawia. Ani wiedza, ani dieta, ani profesjonalizm jakiejkolwiek pracy czy coś was nie zbawi. Nie ma szans na to. Mamy krótkie życie teraz, bo się zdegenerowało to wszystko, ale można w tym krótkim życiu się zbawić. Nawet jak jesteś chory i masz problemy, też się możesz zbawić. Tylko nie narzekać, raczej kochać. Kochać, kochać, jeszcze raz kochać. Dlaczego miłość nie jest kochana? To mówił święty Franciszek z Asyżu. A on był <clears throat> najbiedniejszym człowiekiem na świecie, w worku chodził. <clears throat> To przecież pamiętacie, znacie historię świętego Franciszka z Asyżu. Się przeciwstawiał temu bogactwu kościoła, bo przecież tam imperium zrobili z tego kościoła, a nie jakiś kościół. Więc chodził w worku, jak mu się dziura zrobiła, to <clears throat> zaszywał, robił łatę i przyszywał i chodził w tym worku do końca. Jest przecież jego ten worek, w którym chodził, w Asyżu jest. <clears throat> W San Giovanni Rotondo są po ojcu Pio sutanny też. Ja mam jeszcze swoją sutannę <laughs> z jezuitów. Mam schowaną, mam. Trzeba by ją przeprać, bo mole zjedzą. <clears throat> No to dla mnie taka symbol, że byłem, o tak. Po prostu wziąłem kiedyś ze sobą i tyle. Myślę, może się przyda. <laughs> Nie wiem do czego. Po Ojcu Pio też zostały sutanny, stuły, takie widziałem, byłem tam. Za szkłem oczywiście wszystko jest. Ornaty są, w których chodził. No taka była liturgia, taki jest sposób na <laughs> duchowość katolicką. A to wszystko jest wzięte tak naprawdę częściowo od faraonów i od innych cywilizacji. Kościół o tym dobrze wie. Te tiary, to wszystko, pastorały, to wszystko wzięli od faraonów. Od starożytności. <clears throat> Potem to wprowadzili sobie w ten sposób. I ołtarze przecież też ze starożytności poszły. Stary Testament przejął to z innych cywilizacji. Całopalne ofiary, tam przede wszystkim były zwierzęta zabijane, palone, bo Jehowa czy tam inni chcieli, żeby im ten mięso usmażyć, żeby ten zapach szedł, żeby się Jehowa cieszył spalonym mięsem. <laughs> Potem inni wykorzystywali to, jak <clears throat> Majowie, to z kolei dziewice mordowali, serca wyciągali na tych ołtarzach. Krew się lała straszna. No i dzisiaj <laughs> Kościół katolicki przecież to samo przejął i tłucze tego Jezusa na tym ołtarzu. Tłucze i tłucze i utłuc go nie może. Fula się z tego też śmiała właśnie, że to jest niepotrzebne, takie tłuczenie i przypominanie. Po co? Trzeba mówić o miłości, a nie tylko o ofiarach. Ofiary nie są celem życia, tylko miłość jest celem życia i sensem. <clears throat> Modliliśmy się czy nie? Bo ja już nie wiem. Nie, chyba nie. <clears throat> To się pomódlmy za ten świat, za nas, abyśmy się szybko zbawili i dali sobie spokój już z tą lewicą, z prawicą, <clears throat> z tym światem, bo on nas wykończy. <laughs> Wcześniej czy później nas wykończy. Przecież codziennie umierają ludzie, tysiącami umierają, ale i też się rodzą. No ale cóż, jeden o drugim nic nie wie. <clears throat> Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, który jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. Ja to w ogóle lubię, Ludwik tak samo, obrazki jak ma święte, na przykład takie, czy Matkę Boską, to codziennie ją całuje. Świętego Michała całuje, Ojca Pio całuje, wszystkich ich wycałuje. <laughs> No, Marilyn Monroe też całuje, potem całuje <clears throat> tamtych to za wysoko wiszą, <laughs> czasami tylko co nade mną są. Ale Faustynkę, wszystkie tutaj, które wam pokazuję, to zawsze ich całuję po wiesiorynce, w czółko. <laughs> I Ludwik też to robił, ten, co mnie wprowadzał. Wszystkie obrazki zawsze całował. Ojca Pio całuje tutaj. O. To więc całujcie, całujcie się i całujcie, to będzie dobrze. <clears throat> Lepiej się całować niż wojny wywoływać. To jest milion razy korzystniejsze.
To wam teraz poczytam coś jeszcze <clears throat> z drugiego tomu. Krótką myśl. Nikogo nie można potępić, bo sam nie wiesz, kim byłeś w poprzednim życiu. Wszyscy ulegli brakowi energii mądrości. Wiedza a mądrość to jest różnica, pamiętajcie. Mądrość wypływa z miłości, a wiedza właśnie dotyczy tylko tego świata, bo w niebie nie ma wiedzy, tam jest pełnia poznania. Znaczy pełnia rozumienia, mądrości, a poznawanie szczęścia to i rozwój szczęścia to jest w niebie, tak. Będziemy poznawać całą wieczność, ojciec mówił. Więc wszyscy ulegli brakowi energii mądrości, wszyscy błądzą. Skazą na inteligentnej duszy jest nieudana natura obecnego życia, skomplikowana i cierpiąca, potrzebująca wybawienia. No, musimy się wybawić. Właśnie o tym cały czas mówię. Jak tu zrobić, żeby się wybawić? Być dobrym. <laughs> Po prostu być dobrym. Uśmiechać się do życia, do mrówki, do słonia, <laughs> do pana Tuska. Do wszystkich trzeba się uśmiechać, <clears throat> żeby zmądrzeli i się szybko wybawili. Bóg zbliża się najbardziej do tych dusz, które rozumieją i potrafią rozumieć innych. Bóg rozumie i współczuje każdej istocie. Bóg jest mądry i jest najbardziej tolerancyjny ze wszystkich istot. W niebie tak samo jest dobry i tolerancyjny, pomimo iż nikt tam zła nie czyni. Widzicie, jaki Bóg jest mądry? W niebie jest mądry i tutaj jest mądry, jest dobrym ojcem i w niebie, i matką, i w niebie, i we wszechświecie tutaj nam posyła różnych synów i córki światłości, abyśmy się zmienili na aniołów prawdziwych, żebyśmy skrzydła w końcu sobie, żeby nam wyrosły <laughs> skrzydła anielskie, którymi sobie polecimy później do nieba. Czyli mądrość, pokorę, dobroć, łagodność, uprzejmość, kultura, duchowość, stopnie wzniosłości poznawania Boga i świata. Taka jest droga do Boga, nie ma innej. <clears throat> Ezoterycy i kościoły dużo rzeczy powymyślały, a ezoterycy też w ogóle nic nie wiedzą, kompletnie. A jak ja już słyszę, że ktoś ma widzenia i jakieś regresje robi i wszystko wie, co tam się dzieje w ziemi, ponad ziemią, w niebie i gdziekolwiek, to śmiech na sali mnie ogarnia. <clears throat> Tak was oszukują. A mnóstwo ludzi w to wierzy. <clears throat> Wierzcie, czy ja wam bronię wierzyć? Ja was prowadzę drogą idealnie prostą do Boga, żebyście się szybko za jednego życia zbawili, żebyście nie wędrowali po różnych dziurach kosmosu. <clears throat> Jeszcze jedną myśl. Wyłącznie niebo uwolnione od pseudoboga, od religii, medytacji i modlitwy zna prawdziwe życie. Bo niebo jest uniwersalne. Uniwersalne oczywiście dla miłości, dla dobra, nie dla zła. Tam nie ma zła. Nie ma tam żadnej lewaków, ani liberałów, ani tam to nie istnieje coś takiego. <clears throat> Więc tam jest Bóg prawdziwy nigdy nie chwali się, że jest Bogiem. Robią to tylko kosmici, aniołowie stworzonych przez siebie religiach. <clears throat> Im bardziej się wyprzesz Boga z umysłowego, tym bardziej go poznasz jako oryginalnego. Święty Jan od Krzyża, który też schodził do mnie na rozmowy, bo jego dzieła czytałem, po prostu dobrymi kumplami byliśmy na rozmowach ze świętą Teresą Wielką, bo ona też była jego jakby koleżanką. Nawet go przechowywała, bo musiał uciekać, bo zakon go chciał zabić, w lochach go trzymał i tam napisał piękne dzieła. Jego własny zakon chciał go zlikwidować, <clears throat> spalić na stosie. Teresę później zresztą też. Taki kościół, to nie kościół, to jakieś szataństwo. <laughs> Nie kościół swoich chciał palić i nabijać na pale. No po prostu tragedia. No to jak Putin. <clears throat> Morduje ludzi, gwałci. Kościół robił ze swoimi to samo. To nie był kościół, to jest po prostu karykatura kościoła. Teraz Kościół się nie chce do tego wszystkiego przyznać i mówi jakieś inne farmazony z kolei. Ale jest dużo fajnych księży duchownych i cieszmy się, że Kościół jest, bo naprawdę jakby nie było, ale jest przed reformą i to ogromną reformą. I to taką wiedzę musi przeorać, taką jak ja tutaj napisałem. Inaczej to z tego Kościoła będą same nitki tylko. Ale dobrze, że jest. Jest o co się zaczepić. I święty Jan od Krzyża, XV wiek, dopowie. Należy wiedzieć, że dusza jako duch nie ma ani długości, ani szerokości, ani wysokości, ani jakiejś mniejszej lub większej głębi w swej istocie tak, jak je mają ciała posiadające wymiary. I czytam dalej. <clears throat> To święty Jan od Krzyża, XV wiek. Doktor Kościoła zresztą. Później go zrobili doktorem. Najpierw go chcieli spalić, a potem go doktoryzowali po śmierci. <laughs> Mnie też chyba będą doktoryzować po śmierci. Poobcinają mi ręce, nogi, zamordują mnie i potem będą mnie męczennikiem <laughs> ogłoszą. No, Kościół to może mnie nie zamorduje, bardziej ta lewactwo. Tym samym nie ma w niej części ani żadnego różniącego się zewnątrz i wewnątrz, jest bowiem jednolita, o duszy mowa, i nie ma żadnego centrum głębi, a w tym mniej mniej głębokości wymiernej. I nie może być bardziej oświecona w jednym niż w drugiej części, w jednej czy w drugiej części, jak ciała fizyczne, bo tu mamy zmysły, ciała fizyczne, wiadomo, tu jest to, tu jest słuch, tu jest to, tu jest tamto, tym słyszymy, nogą nie usłyszysz nic, <clears throat> tu mówimy, innymi częściami nie możemy mówić i to jest ograniczone przestrzenią i tymi zmysłami i możliwościami, a dusza nie. I święty Jan od Krzyża pisze dalej. I nie może być bardziej oświecona w jednej części niż w drugiej części, jak to ciała fizyczne, lecz cała jest jednakowo bardziej lub mniej jasna, podobnie jak powietrze, które całe jest jednakowo o mniej lub bardziej prześwietlone. No to widzicie, <laughs> taka jest dusza. Ojciec mi mówił na rozmowie kiedyś, że trzymam twoją duszę w dłoniach, więc ona może mieć różne formy i ojciec dodał, że dusza nie ma stałych cech. No to Jan od Krzyża to właśnie mówi też. Może być bardziej jasna albo bardziej ciemna, bo jesteśmy zarysowani, jak ojciec mówił, poprzez życie w kosmosie, wojny, nienawiść i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystko, co było przeciwko miłości, to nas zarysowało. A Jezus nam pokazał, jak mamy kochać i przebaczać. <clears throat> Podobnie, to już skończyłem tego Jana. Dalej. Podobnie mi się to wyjaśnienie, co ja czytam? Podoba mi się to wyjaśnienie świętego Jana. Od czasu do czasu przychodził na rozmowy ze mną <clears throat> za przyczyną Ojca Pio. Obecnie święty Jan jest doktorem Kościoła, to mówiłem. No, Kościół, ale jak zwykle Kościół go nie lubi, gdyż był buntownikiem. Za głoszone poglądy wzięto go w zakonnych lochach. Uwięziono go w zakonnych lochach. Udało mu się uciec. W tajemnicy przechowywała go u siebie to, co mówiła święta Teresa z Avila, którą próbowano tak samo za poglądy spalić na stosie. Potem niestety, jak to uczyniono zawsze, pisma Jana i Teresy Ogromnic ocenzurowano i przeinaczono, by dopasować je <clears throat> do obowiązujących w Kościele dogmatów i trendów. <laughs> Teresę uratował jezuita tak naprawdę z XV wieku. Też się wstawił za nią i nie została spalona. <clears throat> Także jezuici nie są tacy źli. <laughs> Przecież ona była karmelitanką. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i politykujcie tak, żeby było zawsze na końcu niebo. Tak trzeba politykować, żebyśmy szli do nieba. I wszystkim politykom i władcom tego świata i nam w domu, ojcom, rodzinom, braciom, siostrom życzę tego, abyśmy <clears throat> przez miłość i dobro, bo tylko to zbawia, szli szybko i zakończyli ten żywot który teraz mamy, bo to jest szansa. To trzymajcie się i papa. Każde życie ma szansę, ale niewykorzystaną. Dlatego ojciec mówi, że ten czyściec trwa prawie w nieskończoność. Trzeba być bardzo pokornym, bardzo pokornym, <clears throat> ale mieć swoje zdanie i czasami trzeba twardo też powiedzieć. No to trzymajcie się.